Witam, z tej strony Kornel Dybul, Invest Secure. Jeżeli posiadasz niewykupione obligacje, bądź udzieliłeś komuś pożyczki, ale pożyczkodawca nie chce Ci oddać w terminie, to proszę skontaktuj się z nami. Jesteśmy firmą, która od 2015 roku pomaga również odzyskać czy zrealizować zabezpieczenia z obligacji czy z pożyczek. Aby tego dokonać, współpracujemy z najlepszymi kancelariami w Polsce, które to prace wykonują na rzecz naszych klientów. Ale aby dojść do sporu prawnego czy do działań prawnych, bardzo ważne jest sprawdzenie od strony biznesowej czy zaplanowanie działań od strony strategicznej. Tym właśnie zajmuje się Invest Secure. Także jeżeli w ostatnim czasie posiadasz obligacje, które są niewypłacone, niewykupione, ktoś przeciąga termin spłaty, proszę napisz do nas na biuro@InvestSecure bądź skontaktuj się ze mną bezpośrednio, wejdź na stronę www.investsecure.pl, skorzystaj z formularza i ja skontaktuję się z Tobą osobiście. Chciałbym w tych ciężkich czasach, w których jest dużo zmienności i niepewności, pomóc i zaoferować możliwość wyegzekwowania kwot należnych, choćby z tytułu niewykupionych obligacji. Chcę tutaj zaznaczyć, że totalną bzdurą i wielokrotnie kłamstwem jest to, że epidemia koronawirusa uniemożliwiła spłatę kapitału emitentom. Zazwyczaj ten kapitał był pożyczany 2, 3, 5 lat temu, więc dobry przedsiębiorca przygotowałby się płynnościowo do spłaty przed tym terminem, przed terminem wykupu. Dlatego jeszcze raz, jeżeli posiadasz niewykupione obligacje, posiadamy ogromne doświadczenie w odzyskiwaniu tego typu kwot. Zachęcam Cię do kontaktu. Do usłyszenia, do zobaczenia.